Gdy przyszłość ludzkości wisi na włosku, tylko dwaj bohaterowie mogą nas ocalić.
Nie ma opcji, żeby takie jak my dwa herosy mogły to spartolić.
Monolith Films przedstawia
Cześć, jestem Petunia. Wymyślam smaki w fabryce gumy do żucia.
O, daj spróbować! Wow.
A wy co porabiacie?
Jesteśmy zgraną ekipą twardzieli w starym stylu.
Pora na ostatni etap kosmicznego planu. Wkrótce to wszystko będzie moje!
Tu się wykręcają jakieś nieziemskie numery. Biorę sprawy w kacze łapy. Co my teraz zrobimy? Co my teraz zrobimy?
Będziemy walczyć!
Może nie jesteśmy do tego stworzeni. Ty jesteś cykor, a ty mądralińska. No ja, ja jestem zdrowo żrnięty. O, sorki, ale w jedności siła. Razem damy radę.
Czas się ich pozbyć raz na zawsze!
Jestem pewien, że pancerna szyba powstrzyma stwora.
Szkoda, że ta nie jest pancerna.
Daffy i Porky,
Nam nic nie jest straszne.
Spróbuj tego!
Weź to ode mnie!
Prosie w kosmosie i Kaczor w płomieniach. To będzie odlotowa przygoda.
No dobra, dwie świnie i kaczor na ratunek ludzkości!
Looney Tunes, Porky i Daffy ratują świat.
Nie ma czasu do stracenia. Tylko jeden śmiałek może wykonać za zadanie.
Daffy?
O nie, tylko nie kaczor!